Siemano, tutaj kolejny odcinek i muszę wam coś stwierdzić. Jestem ubrany, widzicie? Dziwne, no nie? Chodzi mi o to, że przypadkowo, no przed chwilą, no centralnie nagrywałem fajny filmik, super happy, wszystko było. I co się okazało? Nie nagrywałem, a już zapisałem stan gry, więc opowiem wam w skrócie. Nic nie było specjalnego w tym filmiku, bo właściwie teraz będzie specjalny. Że no, gdzie to jest? O. Że uczyliśmy się strzelać, to było, no to po prostu dostaliśmy gnata takiego. Yo, motherfucker. No, takiego gnata dostaliśmy i ten, no i po prostu uczyliśmy się strzelać. I teraz będzie fajna przejażdżka do Ballasów.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you.
Yeah.
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit.
O, i przy okazji jeszcze się ubrałem, no nie?
But now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Dobra. Z czasem muszę się liczyć, bo mogę tylko nagrywać 10 minut. Kurde, wyłączyłem stoper. Ja pierdolę. Dobra. Zrobimy to szybciej.
Where we going, homie?
Rolling Heights, Ballas country.
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
I MP4 zbierzemy, bo Ballasy mają MP4 tak samo jak my.
Gee, thanks, G.
Franco nie ma, nie ma.
Just don't drive like no fool.
Nikt nie ma, kurde, a normalnie mamy, no nie? I dlatego ten, no. Oh, shit! Dobra, to było tylko fałszywy alarm. Jep. No, przelotówkę zrobimy, rozwalimy wszystkich balansów. Raczej wszystkich, ja pierdzielę, to będzie był gangu od nich. Po prostu rozwalimy część, zrobimy
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure.
wjazd na nich.
I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
O, MP4.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Superowa broń.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
I ja sobie zbiorę tą MP4. No, jedź. Będę wychodzić i zbierać od nich broń. Nic się nie stanie.
Let's roll.
We iced him, CJ. Let's hunt down some more.
O, jest MP4 jedna.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
You don't need it now.
I kasę też sobie pozbieram, jak już coś.
Speed up a little, we sit.
Move it, CJ.
Move, homie.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
That's very
Jacy my bogaci będziemy, ja pierdzielę.
Carl, don't run out on me again. Stab out of here, CJ. Speed up a little, you sit.
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap 'em.
I take that paper.
Shit, get us out of here. We sitting ducks.
Move it, CJ.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster. Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Let's roll.
Oh, this bullshit.
Dobra, jedziemy. Chciałem tylko sobie zbierać amunicję, bo mało mieliśmy.
Stab out of here, CJ. Smash on it, Carl, smash.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Dobra. Jedziemy. Wiem, gdzie jest jaki drifting, cool.
One time, CJ.
Wiem, gdzie jest zakład lakierniczy, nie musicie mi mówić. O, nie zniszczyliśmy jeszcze wozu, jakaś nowość. O, w tym ten. No i co dowiedziałem się w komentarzach, gdy robiłem filmik informacyjny, że zrobię z Hitmana dwójki. Też myślę, jakbyście chcieli, z The Ballad of Gay Tony. Zrobię to na pewno. Albo w przyszłości, albo teraz, zamiast Hitmana, ale Hitmana też zrobię, no. Tylko bardziej mnie pociągnie właśnie GTA The Ballad of Gay Tony i The Lost of Diamonds. Diamond, jakoś tak. No więc... No.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Więc zobaczymy, jak to będzie.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
Myślałem dzisiaj, żeby zrobić już ten odcinek, ale muszę zainstalować
I can check myself. I did.
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
Hitmana i ten.
You did good today.
A tak to bardziej mi się...
You're down with the Grove and the Ballas know it.
No, Hitmana już raz tak.
So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Hitmana już raz zrobiłem, więc nie będzie kłopot.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Dobra, idziemy zapisać tę grę. Jaki czas? Kurde, nie mam tego. Dobra. Tu. Zapiszemy tu. Jakby mi się nie udało ten filmik, ale nie no, raczej uda mi się. Weźmiemy od Sweeta.
Ain't never seen no
Nie, Sweeta, dobrze.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at?
Fuck they at? Damn. Fuck.
No odbierz.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family via work out on the street and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood and we need a ride out of here. Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drive by image and get heated.
Kurwa. Przepraszam. Auto. Potrzebuję auto. God damn it. Już wiem, że trzeba mieć auto na wszelki wypadek.
What's up with you? Hey, I'm sorry.
Sweet, wytrzymaj. Już tam do ciebie jadę. Swoją MP4. O, w multiplayerze tutaj mój gang ma terytorium. A, polecam. Jak to się nazywa? O, full server.
I'll be honest, I kinda like it. You know.
No i to wszyscy. Nie, jeszcze muszę to wziąć. To wziąć. No kurde, odebrał mi.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Czteroosobowy? To już mam. No dobra, nie.
Give me this beer.
Aj. Sorry, stary.
Seville family on our case, nigga.
Dobra, i tutaj zatrzymam nagrywanie i zrobię w
Yo, get
Speed up a little shit.
sensie drugi part.
this open trouble again.